Del, del Papa.
Czy otwiera to drogę do kadencyjności papieży? By rządzić, potrzeba sił na przygotowywanie wystąpień czy tysiące spotkań. Ale przynajmniej w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat kadencyjność głowy tego państwa wydaje się bardzo mało prawdopodobna. Z Watykanu dla Wiadomości Urszula Rzepczak.
A to, proszę Państwa, też historyczna chwila w sporcie. Kamil Stoch mistrzem świata. Polski skoczek zdobywa najwyższy stopień podium po rewelacyjnych skokach w Predazzo. Gratulował mu Adam Małysz, który dokładnie dziesięć lat temu triumfował na tej samej skoczni.
Dziękuję tylko za całe wsparcie, jakie mi okazaliście e, przez wszystkie trudne chwile, które do tej pory przeżyłem, i dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali, począwszy od moich najbliższych po, po każdego kibica przed telewizorem.
Kamil Stoch złoto wywalczył dzięki dwóm fantastycznym skokom na odległość stu trzydziestu jeden i pół i stu trzydziestu metrów. Prowadzenia po pierwszej serii nie oddał drugiemu na podium Słoweńcowi Peterowi Prevcowi. Trzecie miejsce zajął Norweg Anders Jacobsen.
Po dziesięciu latach o tym dwunastolatku.
Gaszenie pożarów w Platformie. Premier zmienia zdanie, nie chciał, ale już chce. Donald Tusk będzie jednak kandydował na szefa partii. Decyzja zapada po tym, jak emocje wokół wewnętrznej konkurencji rozpalił Grzegorz Schetyna. Sprawa konserwatystów ciągle się tli. W poniedziałek ma być jasne, co dalej z Jarosławem Gowinem w rządzie. Justyna Dobrosz-Oracz.
Niestosowne pytanie w takich okolicznościach.
Pytanie o przyszłość Jarosława Gowina jest jak najbardziej na czasie. Choć wychodzący z posiedzenia zarządu posłowie P O robili wszystko, by złagodzić napięcie.
Stoch ma wygrać. Taką uchwałę podjęliśmy na zarządzie Platformy.
Za swój wyskok, jak liberałowie Platformy określali awanturę wokół związków partnerskich, nieformalny lider frakcji konserwatywnej może jednak zapłacić. W poniedziałek premier zdecyduje, czy usunie go z rządu, czy nie.
Czy wyglądam na przestraszonego? No proszę mi powiedzieć.
No nie, a emocja w środku, co się kryje?
Ja jestem, kiedyś mi psycholog powiedział, że jestem, jak on to powiedział, że jestem nienormalnie spokojnym człowiekiem.
Premier chce zaprowadzić spokój w P O, robi porządki w partii i wyraźnie przyspiesza. Wycofuje się z tej deklaracji sprzed dwóch lat.
No ile można takiego typa jak ja znosić? Jest ten moment, kiedy naprawdę powinno dać się szansę następcom. Także zakładam rzeczywiście, że to jest moja ostatnia kadencja.
Już wiadomo, że nie ostatnia. Donald Tusk kolejny raz stanie do boju o fotel przewodniczącego.
Jak pan przyjął tą deklarację premiera?
W sumie z radością, bo to jest, to tro, zmienia y, troszeczkę, y, bo, bo były, dlatego że było dużo spekulacji w tej sprawie. A jak się kończą spekulacje, to zaczyna się prawdziwa polityka. I tak zrozumiałem deklarację premiera jako odważne podjęcie wyzwania
A co, rzucił panu rękawicę, czy jak to?
Ale ja jeszcze nie podjąłem decyzji.
Ale w kuluarach coraz głośniej mówi się, że strategiczna rezerwa Platformy szykuje się do strategicznego starcia z premierem. Szczególnie, że przewodniczącego P O prawdopodobnie będą wybierać wszyscy członkowie partii.
Wszystko jest okej.
Być może decyzje Donalda Tuska o starcie w wyborach przyspieszyły rozważania Grzegorza Schetyny, by rozdzielić funkcję premiera od szefa partii. Takiej otwartej wojny frakcji w Platformie jeszcze nie było i wszyscy wiedzą, że im dłużej to trwa, tym gorzej dla P O. Stąd pewnie wyraźne ultimatum dla Jarosława Gowina.
To jest pytanie do pana premiera. W poniedziałek będzie decyzja, musicie państwo poczekać.
Ja mam takie poczucie, że on się trochę pogubił, ale też mam takie przeświadczenie, że minister sprawiedliwości nie jest ministrem od sumień.
Wiele wskazuje na to, że los ministra nie jest przesądzony. Dojdzie jeszcze do rozmowy premiera z Jarosławem Gowinem w cztery oczy. Kolejnej.
Musi się premier, ale też chyba już jako przewodniczący partii policzyć, no, czy ma siłę na tyle, żeby w razie czego z Jarosławem Gowinem e, e, współrządzić, czy bez Jarosława Gowina sobie da radę.
Idą dni próby dla Gowina. Albo sam teraz zrobi ruch, no i to zrobi ruch do przodu na kilka kroków, albo odkroją go powoli jak salami.
Według naszych informacji Jarosław Gowin miał już sondować konserwatywnych posłów. Czy w razie jego wykluczenia czy odejścia z partii są gotowi pójść za nim.
Rozmawiamy o różnych rzeczach i, i nie traktowałem to jako sondowanie. Na pewno nie odejdę z P O.
Na razie P O powołała zespół, który ma pracować nad projektem jednej ustawy o związkach partnerskich. Justyna Dobrosz-Oracz, Wiadomości.
Gigantyczna afera mięsna, która wstrząsnęła Unią, dotarła także do Polski. Jeszcze niedawno zapewniano, że nie mamy z nią nic wspólnego, ale okazuje się, że także w polskich firmach wykryto ślady koniny zamiast wołowiny. Służby weterynaryjne zapewniają, zagrożenia dla konsumentów nie ma, jednak producenci cierpią. Eksport polskiego mięsa ostro w dół. Kolejne kraje usuwają ze sklepów nasze produkty. Michał Siegieda.
Badania nie zostawiają wątpliwości. Mięso wykorzystywane w niektórych polskich firmach było podrabiane. W trzech próbkach zamiast wołowiny była konina.
Mięso końskie znaleźliśmy w surowcach używanych do produkcji. W tej chwili trwa dochodzenie, skąd te surowce i od jakich przedsiębiorstw trafiły do tych zakładów.
Sprawę bada prokuratura. Inspekcja weterynaryjna nie podaje nazw zakładów. Wiemy na razie, że to firmy z województw mazowieckiego, łódzkiego i warmińsko-mazurskiego. Do tej pory inspektorzy sprawdzili sto dwadzieścia jeden próbek mięsa. Kolejne osiemdziesiąt na badanie czeka.
Z zasady prawa jakby taki produkt, gdzie znajduje się mięso niewiadomego pochodzenia, uznaje się za niebezpieczny.
Mimo że konina nie jest żadnym zagrożeniem dla konsumentów. Afera objęła już całą Europę. Przypadki podrabiania mięsa odkryto też w Afryce, a nawet Brazylii.
To jest problem korupcyjny, że ktoś po prostu na tym chciał zarobić i w sposób naprawdę niekontrolowany trafiło takie duże ilości tego produktu na rynek. To jest praktycznie zamieszany w to cały świat.
Minister rolnictwa przez ostatnie tygodnie wielokrotnie zapewniał.
Polska tu jest jak do tej pory czysta jak łza.
Dziś takich gwarancji już nie daje.
Wyjaśniamy, a skąd ta wołowina ona dotarła z Polski, czy pochodzi tu od naszych producentów i przetwórców, a być może przyjechała z zewnątrz i to wszystko jest sprawdzane.
Afera mocno uderzyła już w polską branżę mięsną. Według szacunków eksport polskiej wołowiny w ciągu miesiąca spadł o jedną trzecią. I pewnie będzie gorzej.
Byłem ostatnio na spotkaniu z ambasadorem Chin i pierwsze, co powiedział, to słyszałem w B B C, że macie jakiś problem z mięsem.
Brytyjska sieć Tesco ogłosiła dzisiaj, że na wyspach będzie sprzedawać tylko mięso pochodzące od tamtejszych farmerów.
Chcemy skrócić ten łańcuch żywnościowy. Chcemy, żeby Brytyjczycy kupowali produkty od brytyjskich rolników, a dzięki temu rolnicy będą lepiej zarabiać.
Sieć IKEA ze swoich restauracji w całej Europie również wycofuje mięso pochodzące z Polski. Podobnych sygnałów napływa coraz więcej. Już widać, że to nie będzie łatwy rok dla polskiej branży spożywczej.
Krótka kampania negatywna może zniweczyć wielo, wieloletni wysiłek, wieloletnie nakłady finansowe na budowanie pozycji na, na rynku.
Inspektorzy w Polsce obiecują kolejne kontrole. W marcu mają być prowadzone w sklepach. Jest jeden sposób, by naprawdę skończyć tę aferę. Znaleźć oszustów i ich ukarać. Michał Siegieda, Wiadomości.
Co ciekawe, te ostatnie słowa, które Benedykt szesnasty wypowiedział publicznie z okna Castel Gandolfo, bardzo pasują do tych, które wypowiedział z balkonu Bazyliki Świętego Piotra, gdy po raz pierwszy pokazał się nam jako papież. Dziś mówił: jestem tylko pielgrzymem, który zaczyna ostatni etap swojej wędrówki na ziemi. Wtedy, osiem lat temu, mówił: jestem tylko skromnym pracownikiem winnicy pańskiej. Teoretycznie zna go cały świat, ale tak naprawdę zna go może tylko jeden człowiek, brat Georg. I właśnie dziś rozmawiał z nim Marcin Antosiewicz.
To najbliższa osoba papieżowi, jego o trzy lata starszy brat. Od czterdziestu lat mieszka w tym domu w Ratyzbonie. Nie zamierza przenieść się do Rzymu, będzie go odwiedzał i telefonował, jak wczoraj wieczorem.
Er hat ihn gut überstanden.
Dobrze zniósł ten wczorajszy dzień.
Er war sehr dankbar und froh.
Był bardzo wdzięczny i zadowolony. Teraz jego życie idzie dalej.
Und das Leben geht ihm weiter.
A czy robi już plany na przyszłość?
Nein, er macht keine Pläne.
Nie, nie robi żadnych planów.
Er weiß nicht, wie sich das gestalten wird, was sich da ergeben wird.
On jeszcze nie wie, jak to się wszystko poukłada, co przyniesie los. Czeka, aż samo do niego przyjdzie.
Er lässt sich nur an sich herankommen.
Kontynuował pontyfikat Jana Pawła drugiego, mówi jego brat. Odszedł, bo nie starczyło już siły, by prowadzić Kościół w tych trudnych czasach.
Skandalen, Affären, über die immer wieder Medien berichten, WikiLeaks und sowas.
Skandale, afery, o których wciąż informują media, WikiLeaks, et cetera. Czy to także miało wpływ na jego decyzję?
Das hatte auch einen Einfluss auf seine Entscheidung?
Er hat damals in geeigneter Weise reagiert.
On od razu reagował na różne sposoby. Bardzo poruszyły go te błędy, niegodziwe czyny, które się wówczas wydarzyły.
Er hat eben das gebrandmarkt, diese äh, Fehler, diese Untaten, die damals geschehen sind, und hat sich bemüht.
I starał się wprowadzić rozwiązania, które w przyszłości pozwolą uniknąć takich rzeczy.
Zostawia po sobie trzy encykliki i mnóstwo przesłań, także tych wypowiedzianych w ojczyźnie, w Bundestagu do polityków, by stali na straży prawa, we Fryburgu do wiernych, że kościelni rutyniarze są dalej od Boga niż wątpiący agnostycy, w Erfurcie do ewangelików, że Luter w swojej drodze szukał miłosiernego Boga.
Panzerkardinal, Panzerpapst.
Pancerny kardynał, pancerny papież.
Hat das Ganze ihn irgendwie verletzt oder hat das einfach nicht wahr?
Czy te wszystkie określenia bardzo go raniły, czy nie brał ich na poważnie?
Es hat ihn schon verletzt, irgendwie hat es schon wahrgenommen und bedauert.
Raniły go. Traktował je poważnie, z przykrością. On po prostu był źle zrozumiany.
Aber man sieht, dass es einfach missverstanden wurde, wie diese Meinungen der Realität vorbei.
Te opinie nie miały nic wspólnego z rzeczywistością. Całkowicie go źle oceniały.
Ksiądz Georg poleci do brata trzeciego kwietnia, zostanie na dwa tygodnie. Mówi, że jego brat nie przygotował następcy. W rozmowie z nami wymienia tylko jednego kandydata, Kanadyjczyka, kardynała Marka Ouelleta.
Aber was für ein Mann braucht
Jakiego człowieka potrzebujemy obecnie na czele Kościoła?
heutzutage?
Wir brauchen wieder, glaube ich, einen Mann wie Johannes Paul der Zweite und auch wie meine Brüder und die vorangehenden Päpste, die vor allem äh, aus dem Glauben heraus leben.
Potrzebujemy takiego człowieka, jakim był Jan Paweł drugi i takiego jak mój brat, papieży wizjonerów, którzy żyją wiarą i czynią z wiary fundament życia.
Papież był wielokrotnie w Polsce, jego brat dwa razy. Nam chwali polską kuchnię, dlatego cieszy się z prezentu, pitnego miodu, którego kiedyś skosztował w Krakowie. Mówi, że znacznie trudniej jest być papieżem niż bratem papieża. Zresztą w książce o takim tytule opowiada o rodzinie Ratzingerów. Książki o bracie eks-papieżu nie planuje. Georg Ratzinger nie przypuszcza, by jego brat jeszcze kiedykolwiek zabrał publicznie głos, na przykład wydając książkę. Ma tylko nadzieję, że ludzie będą wracać do dziedzictwa tego pontyfikatu. Może teraz już bardziej na spokojnie, bez etykietowania. I jeszcze jedno, prosiłby pozdrowić Polskę od niego i brata. Ratyzbona, Marcin Antosiewicz, Wiadomości.
Nikt jeszcze nie odchodził w taki sposób jak Benedykt szesnasty i nikt jeszcze nie wie, co z tego wyniknie. Jedno jest pewne, za trzy minuty, dokładnie za trzy minuty kończy się jakaś epoka.
Bardzo dziękuję. Piotr Kraśko i reporterzy Wiadomości. Byliście naprawdę blisko tych historycznych wydarzeń. Siedem lat, dziesięć miesięcy i dziewięć dni, proszę Państwa. Tyle trwał ten pontyfikat. Ostatnie chwile pontyfikatu Benedykt szesnasty spędza właśnie tam, w Castel Gandolfo. No i tam jeszcze przez moment jesteśmy. Castel Gandolfo na żywo.